Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was na naszej działce ROD. <clears throat> Tutaj widzicie moje hiacynty. Pięknie rozkwitły, pięknie pachną. Kolor też taki różowiutki. Zaraz pokażę Wam, jak mój mąż będzie... O, już zabrał się za sadzenie bananowca, który przezimował. Teraz obcina mu tutaj o gałązki, te takie uschłe. Zaraz będziemy go wsadzać do ziemi. On przezimował w domu bardzo ładnie. Zabraliśmy go, stał sobie w doniczce w takiej temperaturze 10 stopni. Nie miał tam dostępu jakoś tam dużo do światła, bo to było w takim korytarzu. O, to już bananek wsadzony. Tak, zaraz jeszcze zasilimy go nawozem. O, tutaj damy troszkę nawozu Yaramila. No oczywiście trzeba go podlać, dodać trochę ziemi. No banan jest dosyć żarłoczny, więc potrzebuje trochę tych nawozów. No i też wilgoci, Mam nadzieję, że nie zmarznie. Zaraz pokażę Wam, jak on wyglądał w tamtym roku przed wykopaniem. Te liście się wybarwiają na taki kolor czerwony. No, coś w stylu czerwonego. Zaraz, zaraz zobaczycie. Ptaszki nam to śpiewają. O, tutaj, słuchajcie, tu jest dziś wsadzony, a tutaj jest właśnie, tak jak Wam mówiłam, przed wykopaniem, bardzo duży, rośnie, liście są przepiękne. No, niestety nie zimuje. Jeszcze, o, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tu jest moja brzoskwinia, którą posadziłam sobie na jesień. Pięknie zaczęła kwitnąć. Dobrze, że nie ma przymrozków. Już tutaj trzmiel sobie lata i zapyla kwiatki. No, może coś z tego będzie. Tu jeszcze widzicie nasze oczko z rybkami. No i moi drodzy, co? No na dzisiaj to tyle. No, żegnam Was tutaj z nad naszego oczka, z naszej działki. Jeszcze będę Wam tutaj przesyłać jakieś filmiki. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Miłego dnia.